Mapa krakowskich rzemieślników to mapa, która ukazuje twórców i lokalnych przedsiębiorców, a została przygotowana przez Stowarzyszenie Otwarte Mieszkania w ramach projektu realizowanego przez Wydział Kultury i Dziedzictwa Narodowego Sztuka do rzeczy – Design w Krakowie. Projekt miał w założeniu i na celu wsparcie lokalnych przedsiębiorców, rzemieślników, krawców, tapicerów, szewców, kaletników, ale również z gastronomii, piekarzy czy też wytwórców lokalnej żywności, jak na przykład herbat.
Około roku temu, jak ona powstawała generalnie, mąż postanowił przystąpić po to, żebyśmy byli bardziej rozpoznawani, zauważeni. My jesteśmy firmą rodzinną, która jest producentem tych wszystkich ziół, przypraw. Od niedawna również wypalamy kawę. Ten lokal tak naprawdę powstał po to, żeby dotknąć bliżej naszego klienta, żebyśmy mogli osobiście z nim rozmawiać.
Jest to o tyle miejsce wyjątkowe, że mamy bardzo dużo dostępnych ziół i w różnych mieszankach, i osobnych. Są to zioła głównie pochodzące z Polski, ale nie tylko, właściwie z całego świata. I można do nas przyjść, zaparzyć sobie dzbanek mniejszy lub większy i wybrać sobie, co się chce pomieszać w tym dzbaneczku.
No jest to nasza cudowna księgarnia o bardzo szerokiej ofercie z szeroko pojętej literatury rozwojowej. Mamy bardzo taki szeroki zasób literatury wschodniej, z buddyzmu, hinduizmu, ale też i w naszej zachodniej filozofii. Dużo takich ciekawych tematów odrobinę ezoterycznych, bardzo duży dział psychologii, także jest w czym wybierać, o zdrowiu bardzo dużo książek, bardzo fajne rzeczy.
Cały czas ta mapa się poszerza i są tam dodawane kolejne punkty, czy sklepów, zakładów, pracowni. Na dzień dzisiejszy mamy ich kilkadziesiąt, ale ja mam nadzieję, że będzie ich kilkaset.